Na co dzień pracuję dużo z dziećmi, prowadzę wiele zajęć z dzieciakami, z młodzieżą i widzę, że jest coraz większy problem z otyłością, ale i przede wszystkim z aparatem ruchowym. Oni coraz mniej są sprawni, u dzieci to jest niestety dramat. Nie potrafią zrobić podstawowych ćwiczeń, jak nawet przewrotów w przód, czy użyć skakanki. Jest coraz gorzej z roku na rok.
Kilka pytań.
Dzieci w Polsce tyją najszybciej w Europie. Tak wynika z danych Światowej Organizacji Zdrowia. Prawdopodobieństwo, że dziecko otyłe będzie otyłym dorosłym, jest ponad 4 razy większe niż u jego rówieśnika o właściwej masie ciała. Program walki z otyłością wśród dzieci i młodzieży ma pomóc w zmianie nawyków żywieniowych i zarazić młodzież pasją do sportu. O tym, jak to zrobić, rozmawiam z trenerem personalnym Patrykiem Drzewieckim. Cześć!
Cześć, witam wszystkich.
To powiedz nam, jak przekonać dziesięciolatka, że granie w piłkę lub jazda na rowerze jest fajniejsza niż granie na telefonie.
No obecnie jest to bardzo ciężkie zadanie, więc na pewno by trzeba było mu powiedzieć, jakie mogą być konsekwencje tego siedzenia na komputerze, tak? Jakie mogą być właśnie konsekwencje zdrowotne dla jego aparatu ruchowego, ale w taki delikatny sposób. I wtedy zachęcić go jakąś aktywność, wybrać taką, którą on będzie chciał sam robić, a nie taką na siłę. To jest bardzo ważne, tak? Żebyśmy próbowali znajdować taką aktywność, która mu się będzie podobała i będzie ją robić z przyjemnością.
No to próbujemy. Zachęcamy do różnych aktywności. On mówi, a nie chce mi się, ja wolę grać na komputerze, bo tu mam spotkanie online z kolegami. Nie.
No, to jest bardzo częste niestety. Coraz częściej rodzice takie rzeczy słyszą. No to już jest rola rodzica, tak? Więc on musi jakoś zainterweniować, szukać jak najbardziej jakichś aktywności dodatkowych. Wiem, że to jest ciężkie. No na pewno trzeba mu pokazać, może z nim zacząć to robić, tak, żeby to była taka wspólna jakby zajawka, w ten sposób spróbować.
Żeby obserwował i naśladował, bo dzieciaki naśladują rodziców.
Tak. Dokładnie. Od najmłodszych lat jesteśmy obserwowani tak naprawdę, naśladowani, więc jeśli my będziemy aktywni, to dziecko będzie patrzyło na to, będzie uważało, że tak trzeba robić i będzie po nas powtarzać, nie?
A jakie ty masz sposoby, żeby młodzież przekonać do tego, żeby się ruszały trochę więcej?
No na pewno mówię o tych konsekwencjach negatywnych, tak? Więc co może być, jeśli nie będą tego robiły, jeśli nie będą aktywne? Jakie mogą ich spotkać właśnie konsekwencje i zdrowotne, i wizualne przede wszystkim, bo wiadomo, każdy będzie z czasem chciał się podobać, tak? Dziecko tak samo zaczyna dojrzewać i zaczyna myśleć o swoim wyglądzie, więc może w ten sposób uderzyć do nich.
A te konsekwencje, to o czym mówisz, kiedy spotykasz się z młodzieżą?
Na początku o zdrowotnych, o tym, że skracają sobie życie, I niestety o wadach postawy, tak? Że mogą być przygarbieni, mogą ich boleć plecy, mogą coraz mniej <laughs> grać wtedy na komputerze, tak? Teraz też jest dużo e-sportu, więc próbuję też powiedzieć im w ten sposób, że jeśli będą w kondycji fizycznej, to i na komputerze też będzie im się lepiej grało. Będą sprawniejsi, lepsza reakcja będzie, więc będą lepszymi graczami.
Starasz się łączyć te dwa światy, ten sportowy i cyfrowy, internetowy.
Tak, jak najbardziej. No teraz chyba się inaczej nie da niestety. Dzieci coraz częściej grają, coraz bardziej mają swoich jakichś tam ulubionych graczy, obserwują ich, więc trzeba to jakoś połączyć.
Jak spotykasz się z dziećmi podczas zajęć w ramach programu Walki z otyłością wśród dzieci i młodzieży, to co od nich słyszysz najczęściej, jeśli chodzi o sport, o wysiłek fizyczny?
No, na początku pytamy zawsze, ile osób coś trenuje. Są różne klasy, są takie, że jest naprawdę 2-3 osoby, a nieraz połowa. To jest bardzo różne. Nie wiem, od czego to zależy, no ale właśnie sprawdzamy, jacy są aktywni, kto ćwiczy na WF-ach. Z WF-ami to zawsze się śmieją, więc myślę, że tu idzie dużo zwolniej. Niestety to też za to odpowiadają mocno rodzice tak naprawdę, nie? Nie mogą tak słuchać swoich dzieci, że jeśli ich nie chcą, to żeby nie ćwiczyli, tak? Muszą ich trochę zmuszać do tej aktywności, a przede wszystkim na WF-ie.
Tych aktywności jest cała masa, no chociażby ta najprostsza, lekcje wychowania fizycznego.
Dokładnie. Dzieci często mówią, że nie mają czasu. To jest bardzo dziwne ogólnie, ale no często tym się bronią, że nie mają czasu albo że się źle czują. A złe samopoczucie najczęściej jest spowodowane właśnie brakiem tej aktywności. To też trzeba dziecku uświadomić, że jeśli się nie będzie ruszało, będzie miało mniej energii do takiego funkcjonowania codziennego, mniej chęci, tak?
Na razie tylko właśnie to jak na razie przebiegają te zajęcia, które prowadzisz w szkołach podstawowych?
Chodzimy z Julią, z dietetyczką, po klasach od 6 do 8 i rozmawiam z nimi właśnie na temat tej otyłości, co oni jedzą, jak się ruszają, co o tym myślą, czy w ogóle wiedzą, co to jest otyłość. Na razie przechodzimy do teoretycznej części, na końcu mamy zrobić praktyczną, czyli będzie spotkanie na sali gimnastycznej, zrobimy rozgrzewkę, ćwiczenia, troszeczkę dodajemy z elementami boksu, żeby troszkę to urozmaicić i na koniec rozciąganie, jak to prawidłowo robić.
To jakie zajęcia praktyczne przygotowałeś dla młodzieży?
To będą takie podstawowe, jak pajacyki, przysiady, pompki. Tu będziemy robić technicznie, pokażę im, jak prawidłowo oddychać, jak ustawiać właśnie stopy. Takie ogólnorozwojowe tak naprawdę.
A skąd pomysł, żeby ruszyć z takim programem w elbląskich szkołach?
No ja na co dzień pracuję dużo z dziećmi, prowadzę wiele zajęć z dzieciakami, z młodzieżą i widzę, że jest coraz większy problem z tym. Z otyłością, ale i przede wszystkim z aparatem ruchowym, tak? Oni coraz mniej są sprawni. Z roku na rok niby ta aktywność Widzimy więcej może troszeczkę u starszych osób, ale u dzieci to jest niestety dramat. <clears throat> Nie potrafią zrobić podstawowych ćwiczeń, jak nawet przewrotów w przód, czy użyć skakanki. Jest coraz gorzej z roku na rok.
Jaki jest plan dalszy na rozwój programu? Czy chcecie tym programem objąć wszystkie szkoły w Elblągu?
Chcielibyśmy bardzo. Nie wiem, czy to nam się uda czasowo i czy wszystkie szkoły wyrażą chęć współpracy, ale mamy nadzieję, że tak będzie, że zrobimy wszystkie szkoły podstawowe, klasy od 6 do 8, a później planujemy może pierwsze średnie albo przedszkola, ale to bardziej rozmowy z rodzicami, z nauczycielami.
Jak spotykasz się teraz z młodzieżą i obserwujesz, to gdzie jest najgorzej? W jakim wieku jest ta otyłość największa, czy nadwaga? Może zacznijmy najpierw od nadwagi, bo to jest ten niższy poziom.
Myślę, że na początku teraz, z tego co widzę, to wiek przedszkolny chyba jest coraz gorzej. Bardziej jest zaniedbywany, więc to już się zaczyna u nas w przedszkolu w tym wieku. I teraz aktualnie, jak tak obserwuję, to w wieku 13-14 lat. To już są właśnie ci gracze, tak? Gdzie zamiast się ruszać, iść na podwórko, to oni siedzą przy komputerze i grają.
Z czego wynika to, że jest taki problem z nadwagą i otyłością właśnie w takim wieku?
No niestety te e-game'y, wszystkie te gry online, ale również przetworzone jedzenie. Mamy coraz więcej tego na rynku i coraz mniej ludzi to odróżnia. Tak naprawdę nie czytamy etykiet, nie zwracamy uwagi na to, co jemy. No i plus mało ruchu wychodzi nam nadwaga.
Czyli trzeba zdrowo się odżywiać i się ruszać.
Dokładnie. Nic się w tym nie zmieniło.
A jakie ćwiczenia, jaka aktywność fizyczna jest najlepsza dla takiego młodego organizmu, który cały czas się rozwija?
No ja uważam, że nie ma najlepszej aktywności. Każda aktywność jest dobra, więc każdy sposób spędzania aktywnie czasu jest dobry. Czy to spacery, rower, pływanie, nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby się ruszać.
I ważne, tak mi się wydaje, żeby sprawiało to dzieciakom przyjemność.
No przede wszystkim, jak nie będzie sprawiało przyjemności, to dzieci nie będą tego robić. Więc no, musi to być z uśmiechem na twarzy robione.
Bardzo często jest tak, że rodzice szukają tego hobby, bo syn czy córka chodzi raz na karate, ale się znudzi, więc szukamy innej aktywności fizycznej, więc tych zajęć popołudniowych, sportowych jest całkiem sporo, ale są one poszukiwane i są zmieniane.
No dokładnie, tak jest. No ale to też jest dobrze. Właśnie teraz tyle tego mamy na rynku, że trzeba z tego korzystać, tak? Szukać tej ulubionej dyscypliny dla dziecka. No ale nie poddawać się, starać się, pokazywać mu, że trzeba się ruszać i żeby to robił dla własnego zdrowia i przyszłości.
A czy ważne jest też to, w jaki sposób dane ćwiczenia będą wykonywane przez młodego człowieka?
Tak, to jest bardzo ważne, ale od tego są trenerzy właśnie, żeby uczyli poprawnej techniki, żeby pilnowali, żeby dziecko sobie nie robiło krzywdy, tak? Więc no na pewno to ma duże znaczenie.
Dobrze, a to powiedz w takim razie o tych największych, czy o najważniejszych zasadach też bezpiecznego treningu, jak on powinien zostać przygotowany, przeprowadzony przez trenera, żeby to było z korzyścią dla zdrowia, dla młodego organizmu, no i też bezpiecznie, żeby został przeprowadzony, no żeby też nie nabawić się jakiejś kontuzji.
No na pewno trzeba porozmawiać też z rodzicem na temat zdrowotny, czy nie ma właśnie jakichś wcześniejszych kontuzji, czy nie był po jakichś zabiegach, operacjach, przeprowadzić taki wywiad. No i wtedy, żeby dziecko dołączyło do treningu, to tak naprawdę trzeba zrobić poprawną rozgrzewkę i pamiętać też o takim cool downie, czyli o rozciąganiu, żeby rozluźnić dziecko, żeby uspokoić, żeby go wyciszyć na koniec treningu.
Czyli to jest taka złota zasada tego treningu.
No rozgrzewka, część centralna i tak naprawdę rozciąganie.
Cały czas w naszej rozmowie przewijają się rodzice, więc powiedz mi, czy oni odgrywają ważną rolę, jeśli chodzi o proces, pokazywanie, co warto jeść i że warto się ruszać?
Tak, rodzice odgrywają najważniejszą rolę tak naprawdę, naśladują dzieci, więc jesteśmy ich wzorcami. Więc oni na nas będą patrzeć, będą nas naśladować, musimy o tym pamiętać i pomagać im w tym, tak? Uczyć ich prawidłowych nawyków i również żywieniowych, i jak aktywnych.
To jak to zrobić? To czy też planujesz rozmowę i edukację rodziców w związku z tym?
No, mam nadzieję, w przyszłości możliwe, że tak. Jeśli nam czasu starczy i będą zainteresowani, bo wiadomo, no muszą być zainteresowane osoby do tego, tak? Na siłę też nie zmusimy dorosłych osób, żeby nas słuchali i żeby to wdrożyli w swoje życie, więc takie prelekcje mam nadzieję, że też poprowadzimy, że będzie większe zainteresowanie i będzie wszystko okej.
A powiedz mi, w jakiej kondycji ogólnie są dzieciaki w wieku szkolnym?
Moim zdaniem słabej. Tak jak wcześniej wspomniałem, podstawowe ćwiczenia robią dla nich bardzo problem, są bardzo dużym problemem. Czytałem ostatnio odnośnie statystyk, kiedyś takie testy jak Coopera, test Coopera, czyli bieg 12 minut, był tak naprawdę prosty do wykonania dla dzieci w podstawówce w klasach tam 13, 14 czy tam 12, 13. Walczyli tak naprawdę o oceny, żeby jak najlepsze czasy w tym czasie przebiec dystans. Teraz z tego, co czytałem, to bardzo mało dzieci w ogóle ukończa bieg, czyli nasza kondycja jest coraz słabsza.
To jest czym spowodowane?
Brakiem aktywności, siedzeniem w domu.
Co by trzeba było zrobić, żeby to zmienić?
No, zacząć od rodzica, <laughs> tak jak wcześniej wspomniałem. Co trzeba zrobić? <clears throat> No, zachęcać, próbować z tymi dziećmi coś robić, coś innego poza domem, tak? Wyjść na plac zabaw przede wszystkim, wyjść jak najwięcej na świeże powietrze, żeby to było aktywnie spędzane czasu. Później jakieś rowery dorzucić, albo tak jak mówiliśmy, szukać jakiejś powoli dyscypliny. Teraz są różne dyscypliny sportu, które już od najmłodszych grup można iść się zapisać i uprawiać, więc im wcześniej, tym lepiej tak naprawdę. Im wcześniej zaszczepimy sport w naszym dziecku, tym będzie lepiej w przyszłości.
Wydaje mi się też, że kiedy chcemy zwalczać otyłość i nadwagę wśród dzieci i młodzieży, to nie możemy tylko skupić się na prelekcjach i na edukacji, że trzeba by tą praktykę też bardziej i intensywniej jeszcze wcielić w życie.
Dokładnie. Dlatego te lekcje WF-u, tak jak mówiłem wcześniej, zachęcać te dzieci do ćwiczeń. To już jest dobry znak, tak? Jeśli dziecko będzie chciało ćwiczyć, później są dodatkowe zajęcia, jakieś SKS-y czy baseny i próbować zachęcać, żeby jak najwięcej praktyki, a że z czasem zmieni dyscyplinę, czy będzie chciało coś innego, to też jest normalne i też, żeby nie hamować ich w tym. Dziecko, jeśli nie będzie się czuło w jakimś sporcie, nie będzie chciało tego robić, to najlepiej poszukać mu inną drogę aktywności.
Czy lepiej, żeby to dziecko samo wybrało aktywność fizyczną, którą chce realizować?
Myślę, że tak, trzeba z nim porozmawiać, co by chciał robić tak naprawdę, bo jeśli będzie na siłę ciągany, to na dłuższą metę no nie przejdzie to. Będzie próbował, kombinował, żeby nie iść na te zajęcia, a to nie o to chodzi.
Jak rozmawiasz z młodzieżą, to jakie one mają sportowe pasje?
Teraz często piłkę słyszę. Sporty walki się zdarzają, ale dużo basenu też jest. Myślę, że basen ze względu na to, że są zapisy chyba ze szkoły, więc to jest dobry ruch w tą stronę, w tym kierunku, więc to są takie najczęściej aktywności. Jeszcze kilka razy się zdarzy, że jazda konna, ale to wiadomo wśród dziewczyn bardziej.
Czyli a u chłopaków?
Piłka nożna.
Piłka nożna. A na przykład piłka ręczna, koszykówka.
Jeszcze się nie spotkaliśmy.
Dużo jest tych dyscyplin tak naprawdę, więc można przebierać i wybierać. Mówiliśmy o edukacji, to jest ważne, ale jak myślisz, czy te zajęcia i te spotkania w szkołach, czy one coś zmienią nastawienie wśród młodzieży?
Mam nadzieję, że tak. Po to to robimy, żeby chociaż jedna osoba zmieniła swój stosunek do jedzenia i do aktywności fizycznej. Na początku nie chcą rozmawiać, ale później coraz bardziej się otwierają, więc jakaś świadomość zaczyna rosnąć, zadają nam pytania na koniec, więc to jest dobry znak. Mam nadzieję, że jakoś przemawiamy do tych dzieciaków, wracają do domu, rozmawiają o tym z rodzicami i coś wspólnie może zmienią, wybiorą jakąś dyscyplinę sportu.
O co pytają?
O co pytają?
Często pytają o moje zajęcia, to znaczy co ja ćwiczę tak naprawdę, no ale to już jest fajne, bo zaczynamy jakąś tam rozmowę i często pytają, co jeść w takim razie. Po treningu, przed treningiem, więc to też tak rozmawiamy na ten temat. To są takie najczęściej zadawane pytania.
Kiedy spotykasz się z młodzieżą i mówisz o tym, że warto się ruszać, mówimy o tych negatywnych skutkach, ale powiedzmy sobie o tych korzyściach, które wynikają z tego, że my jesteśmy sprawni fizycznie.
Tak, najbardziej przemawia do nich chyba jednak aspekt wizualny, bo już są w takim wieku, że zaraz będą chcieli się coraz bardziej podobać, będą dbali o swój wygląd, więc to przede wszystkim do nich przemawia, kiedy mówimy o tym, że będą lepiej po prostu wyglądać, będą lepiej się czuć, będą mieli więcej energii, będą bardziej pozytywnymi ludźmi.
To wizualnie, ale zdrowotnie
Tak. Zdrowotnie też dużo lepsza poprawa. Pilnujemy, żeby właśnie... Mówimy też o śnie tak naprawdę, bo duży problem też jest teraz, że dzieci mało śpią. Coraz mniej, więcej czasu spędzają przed telefonem, przed komputerem, wstają wcześniej, nie mają siły, nie są skoncentrowani na zajęciach, więc też opowiadamy o tym, jak ważną rolę odgrywa sen. Tak Naprawdę najważniejszą, regeneracyjną.
to ile taki młody organizm potrzebuje snu, żeby się zregenerować?
Też jest tak ogólnikowo powiedziane, że od 9 do 12 godzin.
Dużo.
Dużo, tak. Ale dorosły człowiek trenujący tak samo minimum to jest 9 godzin snu, żeby odpowiednio zregenerować się do treningu, do procesów myślowych i do poprawnego funkcjonowania.
No i teraz trzeba bić się w pierś i pomyśleć, drodzy słuchacze, kto z was śpi codziennie minimum 9 godzin?
<laughs> Myślę, że mało osób.
Ile godzin dziennie śpisz?
No niestety u mnie to leży na <laughs> około 6.
To i tak nieźle.
Tak, ale ogólnie tutaj się mówi też o snu w całej dobie tak naprawdę, więc to nie musi być pod rząd.
<laughs>
Drzemki też się liczą, więc dobrze jest to też pilnować. Jeśli nie przespaliśmy się w nocy tyle, nie wyspaliśmy, to dobrze jest zrobić sobie taką drzemkę w ciągu dnia, jeśli mamy czas.
Po obie dnia drzemka jest ok?
Tak, jest bardzo okej. <laughs>
Stosujesz?
Tak.
Czy taka drzemka, nie wiem, 30-minutowa na przykład, to pozwoli też nam się zregenerować?
<laughs> Jak najbardziej. Jak najbardziej pozwoli. Ja sam stosuję, ale około 15-minutowych, 20. Mi to bardzo pomaga, ale dzięki temu mam energię na drugą połowę dnia.
Kiedy widzimy, że nasze dziecko po szkole czuje się zmęczone i też ucina sobie drzemkę, zostawiamy, dajemy mu się zregenerować, czy budzimy i wstajemy, bo na zajęcia kolejne trzeba jechać popołudniowe.
Niech się zregeneruje. <clears throat> Potrzebuję widocznie tego czasu, tej regeneracji ten organizm. Słuchajmy nasze dzieci, też obserwujmy, dajmy im wypocząć, tak?
I rozmawiajmy z nimi.
Przede wszystkim.
Mówimy o rodzicach, że odgrywają bardzo ważną rolę w tym całym procesie zdrowotnym swojego dziecka. A jakie są najczęstsze błędy, czy jakie najczęstsze błędy ty zauważasz wśród rodziców lub opiekunów właśnie przy wspieraniu aktywności fizycznej wśród dzieci i młodzieży?
Rodzic nieraz za bardzo chce bardziej niż dziecka i to jest troszkę niezdrowe, na siłę ciągnięcie na jakieś zajęcia i zmuszanie do aktywności i do jednej wybranej, której rodzic sobie wyobrażył, że on będzie w tym mistrzem, nie? Więc to jest podstawowy taki błąd. Żeby słuchać, rozmawiać z dzieckiem i patrzeć, czy w ogóle on chce to robić.
Rozmawialiśmy też o tym, że młodzież zwraca uwagę na efekty wizualne,
Tak.
że chcą się sobie też podobać. Ale wydaje mi się, że to nie powinien być jedyny powód, dla którego oni zaczną się ruszać.
Tak, jak najbardziej. No dlatego też mówimy o konsekwencjach zdrowotnych. Rozmawiamy dużo na ten temat odnośnie chorób, cukrzycy, miażdżycy, żeby byli świadomi, ale też mówimy o tym, jakie konsekwencje brak ruchu przynosi dla ich kości, że mają mniejszą mineralność, więc są bardziej narażone na złamania, na pęknięcia, na uszczerbki na stawach.
Czy mówicie też o tym podczas spotkań z młodzieżą, że to, co teraz może im się wydawać trochę absurdalne, że jeśli teraz podejmą aktywność fizyczną i będą sprawni fizycznie, to ich organizm na stare lata, czyli jak będą w wieku swoich dziadków na przykład, to im za to podziękuję.
Mówimy, że to przedłuża życie, że trzeba o tym pamiętać ze względu nawet na te choroby, że im będziemy bardziej aktywni, tym mniej jesteśmy narażeni na takie właśnie choroby jak typu cukrzyca. No i bardziej mówimy o tym wieku już troszkę bardziej średnim, tam po 30 czy tam w wieku 20 lat, że do mnie zgłaszają się osoby właśnie już w tym wieku, gdzie mają problem z nadwagą i to jest niestety, to są konsekwencje, które ponieśli za młodości. Że wtedy o tym nie myśleli, jedli, mało się ruszali, a później przychodzą właśnie szukać pomocy do takich trenerów jak ja i to niestety zajmuje dużo czasu, ale też pieniędzy, nie oszukujmy się. Żeby o tym pamiętali, że później to może ich kosztować. A jeśli będzie nadmierna otyłość, jakaś duża, mocna otyłość i później schudniemy, to właśnie aspekt wizualny też zostaje nam wisząca skóra i tutaj już musimy iść do chirurga. Więc też o tym rozmawiamy, żeby mieli taką świadomość, że to może przynieść i takie konsekwencje.
Z danych, które zostały opracowane na zlecenie Ministerstwa Zdrowia, ja dotarłam do danych z 2018 roku. Nie znalazłam wcześniejszych. Wynika, że nadwagę w wieku szkolnym dzieci ma około 30%. To jest bardzo dużo.
No niestety tak, zapowiada się, że to będzie rosło.
Podobno z roku na rok ta otyłość wśród dzieci, nadwaga, przepraszam, ma przybywać. Więc to będą ogromne liczby tak naprawdę.
I na zakończenie to podsumujmy naszą rozmowę. To co zrobić, żeby nasze dzieci ruszyły się z kanapy i odstawiły telefon i komputer na rzecz ruchu na świeżym powietrzu.
Dać im dobry przykład i samemu się ruszyć. I zachęcić do wspólnej aktywności i właśnie szukać jakichś dodatkowych zajęć.
Wydaje się, że w teorii to jest proste.
Proste.
A w praktyce?
Różnie to bywa. <laughs> Myślę, że ciężko. Ciężko, bo rodzicom też, no, nie chce się niestety. Nie chce się trenować, nie chce być aktywnym, a od samego z siebie trzeba najpierw zacząć, żeby to dziecko zobaczyło. Kiedyś miałem taki przypadek, że właśnie dzieciak przygadał klientowi, mojemu potencjalnemu klientowi, że sam by się właśnie ruszył. <laughs> I wtedy się zapisał do mnie, tak? <laughs> Żeby dać mu przykład.
I poskutkowało, że dziecko też się <laughs> ruszało?
Z tego co wiem, to tak. Tak. Zaczął nawet z nim przychodzić do mnie na salę i później po prostu szukali aktywności jakiejś sportu. Został lekko tym zarażony i sam postanowił, zobaczył, że się lepiej czuje. Ma wspólne też pasje z tatą na temat jakichś tam rozmów sportu i poszli w tą stronę.
Czy wspólna pasja z rodzicami, wspólna sportowa pasja z rodzicami pomaga?
Myślę, że tak. Bo można to robić z rodzicem, jest fajna forma spędzania wspólnie czasu.
Na przykład wspólne wycieczki rowerowe albo spływy kajakowe?
Dokładnie. Dokładnie. <laughs> Jest tego dużo. Można dużo robić aktywności z rodzicami.
Podsumowując jeszcze twój program, który prowadzisz w szkołach podstawowych, to jaki chciałbyś, żeby to przyniosło efekt?
No, żeby te dzieci zaczęły czytać etykiety, uważać, co jedzą i więcej się ruszało. Za moich czasów, pamiętam, za moich czasów, no, dziwnie to zabrzmi, ale kilka lat temu wstecz, jak było lato, jak się otworzyło okno, to się słyszało dużo tych dzieci, widziało się tych dzieci aktywnych, grających w piłkę. Teraz niestety są piękne boiska, a stoją puste. Więc chciałbym, żeby one się zapełniły i żeby te dzieci były coraz bardziej aktywne. Tym bardziej, że mam sam małego synka i nie wyobrażam sobie, żeby on siedział ciągle przed komputerem i nie chciał wyjść na dwór, grać w piłkę czy biegać w berka, się bawić z kolegami.
Dziękuję ci bardzo za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko przypomnę, był to podcast Kilka Pytań, a gościem programu był trener personalny Patryk Drzewiecki.
Kilka pytań.